Hej, witajcie w pierwszym odcinku z serii Te miejscówki musisz znać, tą miejscówkę musisz zająć, jeszcze zobaczę, jak ją nazwę, ale rozumiecie, o co mi chodzi. A mianowicie będę chciał wam pokazywać na niektórych mapach, na tych oczywiście, na których są takowe pozycje, yy, miejsca, które musicie zająć, grając na przykład natarcie C W, mm, albo nawet randomy, bo niektóre pozycje też się sprawują na randomach, mm, które po prostu pozwolą wam wykorzystać zalety czołgu, no i mieć tak naprawdę przewagę nad przeciwnikiem. Bo są takie mapy, gdzie na przykład granie jednej strony, załóżmy miasta, z jednej bazy jest dużo lepsze i prostsze niż granie miasta od dołu. I na start już ma się lepsze pozycje. Więc no tego typu różnice, no i właśnie chciałbym wam pokazać te, te przewagi danej strony. Nie wiem, jak to określić, po prostu jak możecie na start już zrobić sobie, tak naprawdę jak sobie ułatwić robotę. Ma bitewka jest z naszego natarcia na mapie Redshire, to akurat mniejsza z tym, że natarcie to nie ma różnicy. Yy, Kwestia jest tego, że to jest redshire i graliśmy od dołu. I zauważcie, co się dzieje. Może, muszę tylko wyjść z tego, o właśnie. Yy, zauważcie, co się w tym momencie dzieje. A, nie mam freecama, zapomniałem. No dobra, mniejsza z tym. Yy, wszystkie czołgi tak naprawdę spoty-, znaczy nie wszystkie, no nasza część czołgów spotyka się z ich praktycznie całym teamem tutaj na przepychaczu pod Cepelinem. My tu jesteśmy dosłownie w, w pięciu, jeden już z nas zginął. Gdzieś tam jeszcze jest jedna dziewięćset siódemka. No i zobaczcie, że w takiej bezpośredniej walce nie mamy szans, ale ja pomyślałem, zobaczcie, jak oni stoją na openie. Podjechałem sobie tutaj yy, na prawo, od, na, od nich na lewo, za taką góreczkę, za który mogę grać, mimo tego, że jestem dziewięćset siódemką, która teoretycznie pene, yy, depresji nie ma, ale tu stoję sobie bokiem, elegancko, że mogę opuścić na nich działo i tak naprawdę zobaczcie, ja ich mam pięknie, mogę ich detrakować, strzelać, co tylko mi się podoba. Oni mogą jedynie co oddingać się od mojej wieży, chyba że trafią jakoś fartownie w, w garnek. No i zobaczcie teraz, no teraz ko-, komuś udało się przebić, ale wyobraźcie sobie na tej pozycji Chieftaina lub dwa sześć zero. Są to czołgi praktycznie nie do wyjęcia, ewentualnie arta. Z tym, że tutaj mamy Cepelina, no myślę, że przerzuci nad niego, nad nim, jeśli tu będzie w szczególności stała, to bez problemu artyleria nas może trafić i zbalansować, aczkolwiek nie wiem, jedna, dwie będą. Najwyżej możemy się jakoś zmieniać z tymi czołgami, no wiadomo, że to trzeba dostosować pod, pod daną taktykę i dany skład y, przeciwnika. Aczkolwiek zobaczcie, ja już mam cztery tysiące damage'a, czołgiem takim jak dziewięćset siedem, która ma potworny D P M, no totalnie ich rozbiłem. Tu jeszcze uwaga jest wa-, ważna uwaga, no po prostu taka uwaga, że na randomach jeśli będziecie tutaj wychylać, to owszem, jest bicie na te czołgi tu, tylko czołgi stamtąd, z tamtych górek, z, tam, z tamtego wzgórza mają też na was bicie i to pokazujecie wtedy kadłub, jeśli nie gracie jakimś chieftainem tym podobnym, więc wtedy nie, musicie się jakoś za tymi skałkami kitrać, coś w tym stylu, więc tutaj nie kozaczcie, bo naprawdę stamtąd mogą was y, zbalansować, to taka moja y, uwaga. No i po, po prostu widzieliście, zatrzymałem praktycznie, nieskromnie mówiąc, pusza, bo nasi, no wiadomo, stali, że oni bali się wyjechać, ja ich od boku biłem, klepałem i, i tak naprawdę zrobiłem olbrzymią nam przewagę, wjeżdżając na tamtą pozycję, gdzie tutaj koledzy się śmiali, bo miałem sto procent penetracji, widzieliście, że za P C R-ów waliłem, bo miałem wszystkie czołgi od boku. Nie walcie na siłę z golda, jeśli macie na goldzie hity, bo w tym przypadku byłyby się naprawdę nie sprawdziły. No miałem czołgi bez pancerza praktycznie od boku, czyli S T B ki, sto czterdzieści, T sześćdziesiąt dwa A, jakiś I siedem ewentualnie. Mm, hity by po prostu zostawały na warstwowym pancerze, pancerzu, a A P C R-y przechodziły elegancko. Ponad sześć tysięcy natłukłem. Zobaczcie, jak cenna, jak ważna jest ta pozycja w momencie, kiedy gramy tą stronę. I ona się sprawdza w momencie, kiedy oni nas spuszowali, ale też zauważcie inny scenariusz, że tutaj możecie na przykład, nie wiem, grać te strony, albo w ogóle jakąś taką, jak ja to lubię nazywać, mądrą kampę, czyli po prostu prze-, jak najwięcej mapy przejmujecie, u-, roz-, rozdzielacie się tak, żeby każdy każdemu pomagał, ale jednocześnie staracie się jak największą część mapy zająć, spotować i wiedzieć po prostu, co przeciwnik gra, ewentualnie, e, pod nich rutować, tym podobne. Czyli mój ulubiony tak naprawdę styl gry, że na tej pozycji może stać na przykład jakieś dwa sześć zero, tylko spotować ten wyjazd, a tu mieć z tyłu jakiegoś T D K albo jakieś medy tu rozłożone, tu jednego, tu jednego, tutaj dwa, tutaj dwa i zauważcie, że teraz te medy stąd tutaj to krosują, te medy sto-, stąd są w stanie to krosować i ewentualnie jakieś laciki tutaj, yy, sprzątnąć. No ten dwa sześć zero ma covera, że jak na niego wyjadą, to wiadomo, że te medy go spłacą raczej na pewno. On też swoje przeżyje, pamiętajcie, że dwa sześć zero ma naprawdę twardą wieżę i to na, w tej pozycji, gdzie tylko ją widać, no jedynym zagrożeniem jest tak naprawdę arty-, artyleria, tak jak powiedziałem, bo trzeba mieć kolosalną penetrację, ym, i farta, żeby przebić go w takiej pozycji, więc jak widzicie, miejscówka jest naprawdę bardzo fajna. Ym, na tej mapie no nie będę wiadomo omawiał, bo to nie jest... Oczywiście jeśli chcecie, mogę nagrać taką serię, gdzie będę omawiał razem z, nie wiem, rozstawiającymi z mojego klanu, yy, każdą mapkę, co jest najważniejsze. Był właśnie taki jeden komentarz mm, o tym, żeby coś takiego nagrać, więc trzeba będzie pomyśleć i mm, się za to zabrać. Dajcie znać w ogóle, czy taka seria wam się podoba, żebym wam pokazywał króciutkie bitwy albo jakieś w ogóle urywki, bo to ak- akurat, że pokazałem całą bitwę, to dlatego, że była krótka mm, i cały czas praktycznie grałem na tej pozycji i pokazałem po prostu, że rzeczywiście jest y, dobra, aczkolwiek No, po prostu będę wam pokazywał y, miejscówki, które są kluczowe, ym, tak jak będzie w tytule serii, w tytule filmu, które mogą, no, tak mówię, ułatwiają, tak jak powiedziałem na początku, ułatwiają wygranie i dają wam, wam przewagę na start. I naprawdę na niektórych mapach, jak na przykład ta, trzeba wy- wykorzystywać i może nawet spróbować po, pograć pod, pod te miejscówki, bo no, w momencie zobaczyli, zobaczyli, widzieliście, zobaczyliście, widzieliście. Oni wyjechali, byli dla mnie na open, ja ich y, y, porobiłem jak chciałem od boku. Więc naprawdę bardzo, bardzo ważne, żebyście nauczyli się ich i po prostu zaczęli je wykorzystywać w swoich taktykach, randomach, y, czy jakichkolwiek rozrywkach, yy, rozgrywkach. Dajcie znać, jeszcze raz was proszę o to, czy taka seria wam się podoba, czy taki format coś zmienić, czy nie. Czy może za bardzo się rozgadałem, bo w sumie już siedem minut, a ja <laughs> mówię o jednej miejscówce na jednej mapie, więc coś czuję, że trzeba będzie to y, trochę przyspieszyć. I z mojej strony to tyle, widzimy się w następnym odcinku. Cześć!
W moim ogródeczku rośnie różyczka, napój mi Maniusiu mego konicka.